Przez długi okres trenowałem zapasy, ale w zapasach zawsze mi czegoś brakowało. Nie lubiłem tego parteru, który dla mnie był taki troszeczkę, no nie wiem, <laughs> nieadekwatny do sportów walki. Nie wiem dlaczego. E, lubiłem rzucić, ale nie rozumiałem tej pracy w parterze, tych wózków i tak dalej, i tak dalej. Może się to komuś podobać, może nie. W każdym razie zrozumiałem, gdzie jest moje miejsce, jak zobaczyłem pierwsze walki B J J, submission. Wtedy wiedziałem, że ten parter po coś jest. Jest ta świetna gra, e, jest mnóstwo techniki, mnóstwo cwaniactwa, mnóstwo takich rzeczy. No, bardziej imponowało mi skończenie przeciwnika, odklepanie, niż zrobienie mu wózka czy położenie go po prostu na plecy. Yy, zaraziłem się tym bardzo, spotkałem bardzo wielu ludzi, którzy czuli jak gdyby to samo i generalnie przez te wszystkie lata, w których to robię, nigdy nie poczułem jak gdyby spadku zainteresowania. Myślę, że to jest taka równa ku górze, gdzie coraz więcej ludzi zaczyna to robić, przechodzą z różnych innych dyscyplin, zwłaszcza z judo, z zapasów, w których, nie czarujmy się, no ciężko będzie walczyć w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat. Ty, w tym momencie te dyscypliny stają się troszeczkę bardziej kontuzyjne, dlatego że żeby rzucić przeciwnika, no trzeba użyć dużo więcej siły, trzeba gdzieś zablokować, ktoś gdzieś stopę źle postawi. W parterze mm, jest troszeczkę więcej tej finezji takiej luźnej, można walczyć technicznie, można walczyć naprawdę nie używając siły z równorzędnym przeciwnikiem, a jednocześnie no, jest to mało kontuzyjny sport, dlatego że jeżeli no, nie walczy się z tak zwanym idiotą, czy z kimś, kto się na tym nie zna, nikt nie będzie szarpał dźwigni ani dusił na sto procent. Będzie najpierw kontrola, potem powolne e, zmuszenie przeciwnika do odklepania, bądź nie, bądź doświadczony zawodnik będzie wiedział, że mógł już to zrobić i po prostu walka potoczy się dalej. I jest to świetna zabawa, można to robić do bardzo zaawansowanego wieku. Znam ludzi, którzy w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat kulają się i to muszę powiedzieć, że naprawdę są bardzo ciekawymi sparring partnerami.
Jest taki moment, w którym poróżniasz pójść.
Yy, nie, no bardzo dobrze wspominam. Każdy rok odpukać bez kontuzji, w którym po prostu mogłem każdy dzień poświęcić tej dyscyplinie, którą no, uwielbiam, i kontakt z ludźmi, którzy dzielą się tą pasją, to też są no, wspaniali ludzie, no, dzielą nas różne e, rzeczy na co dzień, zajmujemy się różnymi sprawami, jednak na macie jest coś niesamowitego, bo No nie wiem, czuję się, jakbym z tymi ludźmi znał się po prostu od kołyski, nie? Jednak pasja e, bardzo łączy. Teraz jeżeli chodzi o to, czy, o to, że czy traktuję to jako zabawę. Powiedziałem tak, że traktuję to jako zabawę, czy zajmu-, zajmuję się tym zawodowo. No stało się tak, po prostu się stało, robię to kupę lat, gdzieś tych doświadczeń się po prostu nazbierało, ktoś poprosi, żeby coś pokazać, gdzieś tam wymieniamy się tymi wiadomościami. Jest to fajne, ale sukcesy zawdzięczam tylko temu, że traktuję to jako zabawę. Nigdy nie osiągałem sukcesów, jak spinałem się i bardzo mi zależało. Nie wytrzymywałem psychicznie, stąd to jest taka moja rada właśnie, że kiedy podchodzimy do tego jak do zabawy, no przecież robię to codziennie, potrafię to robić, zupełnie inaczej wychodzi to w konfrontacji gdzieś na jakimś poważnym turnieju. Zainteresowanie wzrasta, tak jak powiedziałem. E, nie wiem, być może jest to zasługa K S W czy M M A, tak, tego zdrowego promowania w mediach, pokazywania tych zawodników, y, robienia z nich poniekąd bohaterów, ale należy im się. Naprawdę to jest ciężki kawałek chleba. I, I zauważam to i w tym momencie, jeżeli ludzie trafiają w dobre ręce, czyli no, osobiście znam dwóch świetnych, nie mówię, że nie ma więcej, ale znam dwóch świetnych trenerów, dzięki którym też ja jakieś sukcesy zacząłem odnosić, czyli Piotr Bagiński, Andrzej Kościelski, i uważam, że jak trafia się pod ich skrzydła, to no na pewno się tam zostanie, bo te treningi są ciekawe, rozwijające, nie ma tam stagnacji, nie? Poza tym ludzie też widzą, bo do tych ludzi akurat przyjeżdżają czołowi zawodnicy z całej Polski szlifować gdzieś, zadając, zadawać pytania o jakieś niuanse, z czymś sobie nie radzą i, i ci ludzie im na to odpowiadają. Czyli ludzie, którzy przychodzą trenować amatorsko, e, mają też przez to styczność z tymi gwiazdami, które na co dzień oglądają w telewizji.
Kopnął? Tak, łyśni.
Na pewno, no, grappling jest nieodzowną częścią M M A. Nie można wyjść do ringu bądź klatki, nie mając co najmniej podstawowych umiejętności i podstawowego przygotowania, jeżeli chodzi o techniki parterowe, bo to się tyczy tak, no po co zapaśnik ma obalać, skoro w parterze nie będzie umiał tego wykorzystać, tak? I odwrotnie, jeżeli zostanę obalony, muszę wiedzieć, co zrobić, albo żeby wrócić do stójki, albo żeby znaleźć się na górze w dogodniejszej sytuacji. Grappling po pierwsze przygotowuje dobrze ludzi, e, którzy chcą ostatecznie zmierzyć się, skonfrontować się na ringach M M A, ale jest też świetną alternatywą dla ludzi, którzy Nie chcą pójść do pracy, no, każdy z nas wykonuje na co dzień coś poza tym, e, posiniaczeni z jakimś, nie wiem, siniakiem pod okiem i tak dalej. A grappling pozwala zmierzyć się niemalże w tej ostatecznej fo- formule, to prawda bez uderzeń, nie narażając się na to. No wiadomo, zawsze jest jakiś przypadek, ktoś może kogoś łokciem uderzy, no ale dzisiaj jest tu trzydzieści osób, no nie, zdarzyło się też, ktoś dostał piętą, przepraszam. No ale gdyby to było M M A, na pewno tych siniaków byłoby więcej. Wiesz co, kiedyś yy, myślałem, że to jest niedobre. No niektórzy zawodnicy wypowiadają się, że nie będą walczyć tam w cyrku i tak dalej, i tak dalej. Tak to właśnie traktują. Ale K S W pokazało poprzez organizowanie takich walk, jak właśnie chociażby z Pudzianem, że nagle ludzie zaczęli się tym interesować i nagle taki zawodnik jak Mamed Chalidow czy Michał Materla, którzy są bezsprzecznie naprawdę świetnymi zawodnikami, technicznie, ogólnie, mentalnie i tak dalej, wreszcie ludzie ich docenili i dzisiaj, jak wychodzi Mamed czy Cipek, to sala skanduje na nich, a nie na Pudziana, tak jak było kiedyś. Także no myślę, że jest to potrzebne, bo to do, wtedy docieramy po prostu do większej rzeszy ludzi i może ludzie potrafią wtedy wyjąć, zauważyć tę różnicę między bójkami ludzi niezwiązanych ze sportem M M A, jak to naprawdę wygląda, czyli niemalże bójki jakieś sklepowe i tak dalej, tak? A jak to wygląda od strony profesjonalnej. Profesjonalnej znaczy też zdrowej, tak? Czyli nie ma tam żadnego niebezpieczeństwa. Ci zawodnicy są zestawieni, oni są mm, przygotowani generalnie, są na tym samym poziomie, reprezentują ten sam poziom. I lubimy boks, lubimy zapasy, lubimy B J J, dlaczego nie połączyć tego razem? No jest to w końcu M M A. Znaczy rozmawiałem z Darkiem Cholewą e, przy wstępnych planach M M A Attack trzy i rozmawialiśmy na tak. Nie mam teraz kontaktu, zajmuję się innymi rzeczami, podejrzewam, że Darek Cholewa też jest bardzo zajęty organizowaniem tej gali, ale myślę, że na dniach będziemy się kontaktować i to się wszystko wyjaśni. No liczę na to, że tak, bo ja bardzo miło sobie e, wspominam tę współpracę. E, co? No cieszę się, że do K S W jest jakaś druga poważna federacja, dlatego że No dwie federacje to nie jedna, tak? Nie, nie zawsze jest miejsce dla wszystkich zawodników w jednej poważnej federacji, tu jednak jest, stoi otworem druga, w której można się pokazać, w której można zawalczyć też e, z poważnymi przeciwnikami o pas, o tytuł, e, pokazać się w mediach szeroko rozumianych, także myślę, że to wyjdzie wszystkim na zdrowie. Myślę, że już jestem, no wiadomo, że robię troszeczkę M M A tam właśnie z Borysem czy z Gamrotem, ale też widzę, jaka jest już po prostu przepaść. Musiałbym naprawdę bardzo dużo nadrobić, musiałbym odpuścić ten grappling, który kocham, no bo nie da się wygrać. Znaczy, są ludzie, którzy dają radę wygrać samym grapplingiem, ale ja pewnie bym tego nie uczynił. Nie jestem aż tak dobry i no nie będę się na to kusił. Wolę już się zająć konsekwentnie tym, co robię, tak? Niech, niech M M A robią inni, którzy się lepiej do tego nadają.
Nie pokazuj mi jeszcze.
Trenować. Trenować jeszcze ciężej, póki zdrowie da. No niestety zbliżam się do takiego wieku, gdzie pewnie sukcesów, sukcesy będzie coraz ciężej osiągać na arenach takich właśnie, nie seniorskich właśnie, tak mówi się adult, czyli bez ograniczenia wiekowego, z tymi młodymi, którzy naprawdę reprezentują już coraz wyższy poziom, coraz szybciej się rozwijają. Wyrwać ile się da jeszcze w tym roku, potem co? Przekazywać wiedzę innym ludziom i cieszyć się z tego, że kurczę, oni osiągają sukcesy. Dla mnie to jest, no nie wiem, uważam, że wydaje, mam takie wrażenie, że cieszę się bardziej z sukcesów zawodników, którzy odnoszą sukcesy, a wiem, że gdzieś tam dołożyłem ten palec, niż z tego, że ja stoję na podium i mam zakładany złoty medal. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak samo jest większy stres. Jak wychodzi zawodnik do ringu, nie wiem, jeżeli miałem okazję trenować z Mateuszem Gamrotem, czy właśnie z Borysem Mańkowskim, tak? Czy są e, talenty jak właśnie Mateusz Juskowiak, którego na pewno też będzie o nim głośno w wadze ciężkiej w M M A, nie mówiąc już o submission. E, Jest Piotr Kuberski w Poznaniu, no jest wielu zawodników i jak oni wygrywają, a ja wiem, że z nimi sparowałem, wykonali jakąś technikę, zrobili jakąś ucieczkę, którą gdzieś ja zasugerowałem, ale coś przerobiliśmy, cieszę się jak dziecko. A jednocześnie jak wchodzą do ringu, czuję wielką, wielki strach. Strach taki, którego już nie czuję, bawiąc się tym, wchodząc osobiście na matę. Także jest to peł-, świetna satysfakcja, po prostu chcę to robić. Chcę iść w ślady moich trenerów, czyli Andrzeja Kościelskiego i Piotra Bagińskiego, robić to jak długo się da.